Ktoś łapie, łapie mnie za kołnierz, patrzy, patrzy w moją twarz. Ktoś krzyczy.
Okej, teraz ja nie wiem. A centrum jezioru. <laughs> I ja mam historię. Moja tata ma dużo brat i siostry. Mój tata ma dziewięć brat i siostry. I jeden moja ciocia ma mąż. A jest, jak się mówi, smutno. Jest smutna historia. Mój wujek dzisiaj lat zmarł. Ma rak i 7 lat ma rak i fight, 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 ale koniec teraz i zmarł jeden miesiąc tam rok, January.
Thinking of Uncle Dave on this morning with this beautiful sunrise.
I ja kocham mój wujek.
Oh no, it's video.
All right, here we are. We're doing the big project.
I mój wujek ma bardzo pieniądze, very, very rich. I mój wujek ma jezioro dom i Virginia blisko Washington DC. Jezioru Ameryka jest inne niż jezioru Polska. Polska jezioru jest bardzo spokojny i trysty i Ameryka jezioru ma dużo powerboats. I ma dużo ludzi <laughs> i nie jest spokojny. I może później Polska nie jezioro jak Ameryka nie jezioro, ale teraz nie. I ja białeś moje wujek i ciocia dom, ma piękny dom i dużo piękny dom. I ja idziemy jeden raz do Virginia, moi rodzice, i robisz boat.
Paula, let me see you, Paula Yanina. Woo!
I dziecki też fajne i bardzo, bardzo fajny czas. I wszystko raz ja idziemy do jezioro, ja myślę moje wujek. I kocham cię, wujek, I miss you, jak się mówi I miss you. Ja nie ma dużo rodziny zmarł. Ja myślę teraz, wszystko moment jest najlepszy i wszystko dzień jest important, wszystko dzień jest fajny i ty robisz twoje dream life, nie wiem, twój dream life robisz. I kocham cię, wujek, i dziękuję słuchać ja moje historia.
Krzyczy mi do ucha swoją, swoją stronę pcha. O, po co tyle hałasu? O, nie mam już dla ciebie czasu.
Śniadanie, ale jak desert.
Ktoś mówi, mówi, że mnie kocha, budzi, budzi mnie co rano. Ktoś że już bardzo późno, mówi, mówi mi dobranoc. O, po co tyle zamieszania? O, dość już mam tego kochania.
Salt Bae, Carol. You know Salt Bae? Dzień dobry, Polska ludzi. Idziemy do jezioro teraz i ja mówię dziękuję bardzo. Ja lubię twój koment. I ludzi bardzo daleko Polska oglądać moje videos i blisko <laughs> też. Bardzo fajne. Ja lubię bardzo. Proszę, koment i mówi, gdzie jest twój dom. I pytanie też. Ja lubię pytanie też. Ale tylko sympatyczne.
Jeden pan nie jest sympatyczny i nie dobrze. Ale ja kocham sympatycznych ludzi. Okej, dzisiaj jest sobota. Sobota ma więcej ludzi niedziela może, nie wiem.
Ktoś łapie, łapie mnie za kołnierz, patrzy, patrzy w moją twarz. Ktoś krzyczy, krzyczy mi do ucha, swoją, swoją stronę pcha. O, po co tyle hałasu? O, nie mam już dla ciebie czasu.
Żyj z całych sił i uśmiechaj się do ludzi, bo nie jesteś sam.
Moja żona lubi feta Polska lepiej feta Ameryka.
Śpij, nocą śnij, niech zły sen cię nigdy więcej nie obudzi. Teraz śpij.
Niech dobry Bóg zawsze cię za rękę trzyma, kiedy ciemny wiatr porywa spokój, siejąc smutek i zwątpienie. Pamiętaj, że jak na deszczu łza, cały ten świat nie znaczy nic, a nic. Chwila, która trwa, może być najlepszą z twoich chwil. Idź własną drogą, bo w tym cały sens istnienia, żeby umieć żyć bez znieczulenia, bez niepotrzebnych niespełnienia, myśli złych, jak na deszczu łza. Cały ten świat nie znaczy nic, a nic. Chwila, która trwa, może być najlepszą z twoich chwil, najlepszą z twoich chwil.
Karol jest fajny chłopiec, mój kuzyn mąż. Teraz ma ryba. For kolacja. Ryba kolacja.
Jak na deszczu łza, cały ten świat
Wypadł z łodzi.
Wypadł z łodzi.
Karol wypadł z łodzi and the ryba are safe.
Wypadł z łodzi.
Nie znaczy nic, a nic, nie, nie. Chwila, która trwa, może być najlepszą z twoich chwil, najlepszą z twoich chwil.